Hejka, tutaj Astra Lps i witam w kolejnym unboxingu. Dzisiaj pokażę Wam dwa popki i parę niepopów, e, a w następnym unboxingu, który będzie jeszcze prawdopodobnie w tym tygodniu, przyjdą mi spanielki i jest ich aż osiem, więc czekamy, czekamy. I jeszcze na wstępie zaproszę Was na mojego Instagrama Astra Lps, na którym wystawiam figurki, które są na sprzedaż. E, co do ceny można negocjować, podam wtedy moje konto na Vinted i tak dalej i będziemy mogli się dogadać. Nie będę przedłużać i zaczynamy. Zaczniemy sobie od niepopów i pierwszym jest taki oto piesek, to jest chyba owczarek niemiecki, z tego co, y, kojarzę. Ma on dziurkę i w ogóle jest bardzo ładny. Dalej mamy takiego słodziaka. Również jest prześliczny po prostu. Bardzo, naprawdę, no tylko jest troszeczkę brudny, ale bardzo ładny. I ma dziurkę. Dalej mamy takiego kotka, który po prostu kocham. Ich kształt jest cudny, no tak wygląda i w ogóle tak mnie urzekł, że no, ach, on jest taki śliczny. Ma dziurkę. Jest naprawdę piękną, cudowną figurką. I ostatnim już niepopem jest taki śliczny Bernardyn. Mój pierwszy Bernardyn w kolekcji. Tak wygląda. I ma czerwony magnesik, no jest po prostu przecudny. A teraz pokażę Wam moje dwa popy. Zacznę od tego, którego już kiedyś miałam, ale okazał się on fejkiem, po czym urwała mu się główka, więc mam go gdzieś. Chciałam Wam go pokazać, ale gdzieś go <laughs> wsadziłam i nie mogłam go znaleźć, bo wtedy się zdenerwowałam. Więc pokażę Wam teraz tego oryginalnego już Koliego. I jest to ten oto Koli. Tak wygląda. Jej stan nie jest zachwycający. Ma dziurkę, ale udało mi się ją tanio kupić, a naprawdę bardzo chciałam mieć już tą Koli w swojej kolekcji, bo była ona moim wielkim marzeniem i postanowiłam po prostu już ją zakupić. Jest oryginalna, ale i tak uważam, że jak do stania na półce bądź poruszania jej główką do filmiku, to naprawdę jest w stanie dobrym i nie potrzebuję jej w lepszym. Tylko chciałabym jej odmalować nosek, ale nie wiem, czy uda mi się zrobić taki kolor, jaki ona potrzebuje, więc na razie z tym nie kombinuję. No ale tak wygląda. Dobra, przejdźmy do następnego. Następnym jest ta śliczna short hairka, która jest po prostu przepiękna.
Ma szary magnesik i naprawdę była ona moim ogromnym marzeniem, aż w końcu postanowiłam ją po prostu kupić, bo stwierdziłam, że no kurde, mam mało shorthairów, trzeba się wziąć za zbieranie shorthairów, więc wzięłam się za to zbieranko, no i mam kolejną shorthairkę, jeszcze mają mi przyjść dwie, więc fajnie i nie mogę się doczekać. <laughs> Tak właśnie wygląda, jest w ogóle w stanie prawie idealnym, ma tylko tutaj jakąś kreskę. No, jest, jest śliczna. W ogóle te pręgi ma takie dość ciemne. No nic, nieważne. Oglądałam po prostu przed chwilą yy, ten filmik Uluru, no i mówiła właśnie o tych pręgach, no i mówiła, że powinny być jakby ona miała jaśniejsze, a, a ona wydaje się jakby miała ciemniejsze. Tak jak na nią patrzę po tym filmiku w kamerze, no ale nie wiem, nie wnikam. Okej, więc to na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. W sumie w kolejnym unboxingu po prostu yy, ten. Więc no, do zobaczenia, buziole i pa pa!